I can't escape this now unless you show me how. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony PLxGAMER, a to recenzja z gry Splinter Cell. Więc od razu chciałbym e, zacząć opowiadać, więc e, to już jest, oczywiście zaczynamy grę e, w ten sposób, że e, zaczyna się intro e, gry, film, tak jakby, w którym dowiadujemy się o akcji
Can you confirm? What's the evac Damn it. Damn it!
Setup almost complete, Charlie.
i wtedy zaczyna się gra.
Yeah, hang on.
Pierwsza misja z samouczkiem.
Hey!
No i yy, kiedy ją kończymy, znajdujemy się w statku, w którym już, yy, które, w której to, która to, który to będzie naszym jakby
Hey, Sam, we're uh, pretty much good to go here. Just gotta overclock a couple of components and then see if my supply rec gets approved by Her Majesty.
Let me know if you have any problems.
główną bazą, tak wielką, w której będziemy się wyposażać i tak dalej, i tak dalej.
Okay. Pretty tricked out workshop, huh? I'll be able to upgrade and repair most of our equipment, and if you've got enough cash and the right supplies, then I can test out some sick mods for your gear.
E, dobra, tryb multiplayer. W trybie multiplayer e, będą dwie klasy na pewno, e, z czego moment, to będą szpiedzy i najemnicy, z
Sounds like I'm in good hands.
You know it.
czego najemnicy będą klasą bardziej
Hey, you need anything right now?
Yeah.
opancerzoną, mogącą wytrzymać więcej
Might want to look into a helmet.
Yeah.
obrażeń, ale będą wolniejsi i nie będą mogli się wspinać.
Thanks.
I szpiedzy, którzy będą, będą szybsi, będą mniej opancerzeni, ale będą mogli się wspinać i dobrze wykorzystywać teren. Oczywiście będą dobry, dobrzy, do, bardzo dobrzy z, w krótkich dystansach, jeśli mają kogoś zadźgać albo coś, a e, najemnicy z dalekiego, mają naparzać z dalekiego dystansu. Dobra. I tu jest tak. Weszliśmy na górę statku i tu mamy tak. Bug, Custom Gear, Charlie Missions, Solo Co-op.
What are you working on besides annoying Grim?
<laughs> Anything I could find on our friends.
Bo szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak dokładnie działa tu
I got my peeps skimming what they can.
Where'd they find that the S M I kit?
multiplayer.
I don't know, but we're gonna find out. One of my buddies is a Pakistani.
Um. Dobra, to to już.
Nice work, Charlie.
Dobra, to stąd pewnie zaczynamy misję, jeśli się nie mylę. I tak, co do grafiki. Jak można zobaczyć, to znaczy gra jest teraz w trybie ultra, żeby można było zobaczyć wszystkie jej defekty i, i zalety. A więc to jest silnik graficzny L I D.
Nie jak Ubisoft, ten, który, ten, który stworzył grę i Assassin's Creed i, i oni użyli tam swojego silniku graficznego do Assassin's Creed'a, a tutaj
Hey, Sam.
Sam, I think Charlie's got some new gear he's working on.
użyli L I D tylko dlatego, żeby właśnie umożliwić e, wysokie klatki, dużo klatek i dobrą grywalność na, le na lekko starszych komputerach. E, to jest tak jakby optymalizacja, e, czyli silnik graficzny pozwala właśnie grać na komputerach trochę starszych. Według mnie to jest bardzo fajne, bo do grafiki nie mam nic, nie mam w ogóle zastrzeżeń. Jest bardzo dopieszczona, jak widać. Wszystko fajnie się prezentuje. Aczkolwiek w ustawieniach graficznych nie ma, nie mogę wybierać oczywiście. Tutaj mam, mamy tak różne ustawienia, nie? I anti-aliasing. Tutaj jednak są te różne filtrowania, co jest fajne. Z tego co wiem, to na M S A A cztery to chyba mi nawet nie pójdzie na sześćdziesięciu klatkach. Ale wyłączymy sobie. Może. Dobra. Teselacja, paralaks. To yy, wszystko, co zapewni fajną rozgrywkę, no nie? I ładną rozgrywkę. Co do muzyki w tle, soundtracków i tak dalej. Um, jeszcze nie grałem na, na, w to na tyle długo, żeby móc tutaj się wypowiadać na ten temat. Ale nie, nie narzekam, póki w pierwszej misji było, było spoko.
Who have you got on station?
O, dźwięki są spoko. Co do jeszcze, yy, nasz, co do wcześniejszej wersji gry. Yy, ta gra właśnie jest na tym samym yy, silniku graficznym co poprzednia część tej gry, ale jest właśnie yy, nieco bardziej dopieszczona, co można zauważyć na pewno.
Upload complete.
Yy, co jeszcze? Na pewno yy, co-op jest bardzo fajny w
Restarting.
Understood. What else do you have?
tej grze, to wiem. I, yy, ale nie, niestety nie mam szans, żeby zagrać co-opa w tym momencie. Yy, następna rzecz, oczywiście nie będziemy teraz przechodzić misji, ale uwierzcie mi, że misje nie są nudne yy, i jest ich dosyć dużo. Co do wymagań właśnie, trochę może można się, yy, można powiedzieć, że, jest, że są wysokie, aczkolwiek na niskich ustawieniach, no to może pójść nawet na, na tych słabszych sprzętach, nie martwcie się. Co do grywalności, na pewno grać można w to bardzo długo. Nie wiem, w ile dni można ukończyć tę grę.
Ale myślę, że na pewno nie krótko. Mamy tu strasznie wiele misji, z tego co widzę. Mhm, tak. O, szpiedzy was... Yy... A, to jest online, tak? To jest fajne. Jakieś pojedynki online pewnie, czy coś w tym stylu. Według mnie to jest po prostu świetne. To jak w Mass Effect, w Mass Effectie. I na pewno będzie się w to przyjemnie grało. Mm. Także multiplayer według mnie jest, jak się ukończy główną rozgrywkę, single player, no to... Ale to na pewno nie zajmie krótko, mało czasu. Trochę to zajmie, no nie? Ale kiedy już się skończy, można sobie spokojnie grać w multiplayery. Można sobie spokojnie tutaj dołączyć do takich pojedynków i w różnych miastach i będzie na pewno spoko. To jest... Nawet nie wiem, czy nie zajmie dłużej, więcej czasu niż rozgrywka jednoosobowa. Według mnie jest fajnie. Co do oczywiście innych aspektów gameplayu w stylu, że zawsze robimy to samo.
Too much noise in the data.
Tak, tu się wiele nie zmienia. Zawsze oczywiście kucamy przy przedmiotach jakichś, żeby się za nimi zasłonić, celujemy za nich. Co jeszcze? Co do poprzedniej gry tak samo, nie, nie ma, nie ma różnic w gameplayu, to jest w sensie robimy to samo, ale gra jest dużo ciekawsza, fabuła jest dużo ciekawsza.
We want to focus on range.
Przynajmniej takie ja odnoszę wrażenie, że fabuła mi się bardziej spodobała. Nasz agent Fisher oczywiście. I chyba tyle. To będzie krótka recenzja, ale powiedziałem wszystko. Jeśli ktoś jeszcze będzie chciał czegoś się dowiedzieć o tej grze, no to proszę wpisać w komentarzu albo napisać do mnie wiadomość. Chętnie odpowiem. Jeszcze mogę powiedzieć tylko jeszcze o, o tym, czy polecam kupić tą grę. Oczywiście polecam kupić tą grę, ale wiecie jak to jest. Lepiej oglądnijcie sobie jeszcze jakiś gameplay, bo ja gameplayu nie będę prowadził z tej gry, ponieważ nie mam czasu na to. Oglądnijcie sobie gameplay najpierw, jeśli chcecie kupić tą grę. Według mnie gra jest bardzo fajna i na pewno, na pewno można się tym bawić kilka miesięcy według mnie.
Spike in that comma cluster.
Można do tego wracać zawsze i zagrać sobie takiego online'a, nie? Typowego takiego, tak, taki pojedynek, arenę, nie?
Także to jest spoko. No to chyba tyle, nie? Już nic więcej nie, nie wyduszę z tej gry. I także jak mówię, grafika mi bardzo odpowiada. Trzyma równo sześćdziesiąt klatek przy nagrywaniu bez, bez niczego. Znaczy no, z ultra, no nie? Także jest bardzo fajnie. Rzeczywiście jest ten, ten silnik działa fajnie. A czy to jest, czy, czy ten silnik jest aż tak zły? Nie powiedziałbym. Według mnie ten silnik całkiem trzyma poziom i fajnie to wygląda. Szczerze mówiąc, yy, nie powiedziałbym, że jest nawet gorszy. Można powiedzieć, że na równi z tym yy, z Assassin's Creed.
Outside of margin of error. Try again.
No. Więc to chyba tyle. Jeszcze może pogadamy z kimś, jak to będzie wyglądało.
Grim.
Listen, Sam, we have a lot of work ahead of us. Thought maybe we should clear the air.
History is history.
That's it?
Like you said, we've got a lot of work to do.
Grim Missions, solo co-op.
Talk to me about that side op that you're running.
I've been tracking the engineer's online presence.
Aha, czyli od każdego możemy otrzymać misję i możemy wybrać, czy misja ma być co-op, czy single
Keep me posted.
Something just came in from a contact in Benghazi.
player. I według mnie to jest też spoko.
I'll follow up with you later.
Czyli prowadzimy rozgrywkę z jakąś osobą i klikamy po prostu w kimś, e, że chcemy zacząć co-op, no nie? I jest spoko. I możemy z kimś zagrać sobie misję. Myślę, że to jest bardzo fajne. Granie w te, grę tego typu w multiplayer jest na pewno zarąbiste. No bo wiecie, to jest skradan-, to jest typowa skradanka. No także na pewno to będzie wymagać, no cóż, wymagać trochę umiejętności, ale, ale zabawa będzie fajna, na pewno, na pewno. Jeszcze mamy Customize Gear. Co to mamy? Spy, Mert, Spy, dobra. Sam Fisher, szpieg i najemnik. No, tak jak mówiłem, to jest bardziej opancerzone. A szpieg tutaj wiadomo, tutaj taki, taki kurde, żeby mógł, nie wiem, robić parkura. I sam Fisher, który może wszystko. I chyba tyle, nie? Aczkolwiek wiecie, to nie jest typowa gra, w której możecie być Rambo i biegać przeciwniku, tym się różni ta gra od innych, ale to we wszystkich częściach, także jeśli ktoś grał we wcześ-, we wcześniejsze części, no to wiadomo, że, że nie można się narazić na ogień zaporowy, tylko trzeba unicestwić przeciwników szybko, cicho. I, i chyba tyle. Tak, dobra, już tym razem skończę. Jeśli ktoś będzie miał jakieś jeszcze pytania, to zapraszam do komentarzy i, i, i do, do wysyłania wiadomości do mnie. Chętnie odpowiem, tak jak mówię. I cóż, jeśli recenzja się spodobała, no to łapka w górę. Proszę mi powiedzieć, co było źle, co było dobrze, bo wiecie, ja zaczynam dopiero, a chciałbym się z tym, tym bardziej trochę więcej zająć.
Jako że recenzje są fa- bardzo fajne, prowadzenie recenzji. I, i to chyba na razie, nie? Także cześć i czołem oraz sam Fisher.
We start
Na razie.